Widział.
Żaden ją nie widział, żaden ją nie widział.
Jo cię nie widział, kuli.
Zobacz jaki... Kurde. Zobacz jaki słodycz, nie? Ona nie chce iść chyba.
Różowy pączku, chodź, idziemy.
Taki pączuś kochany, kuleczko. <laughs> Nie, tak i nie rób, tak i nie rób. Chodź, myszeczko, idziemy.
Chodź, Kuli, chodź.
Chodź, kwiatuniu.
Chodź, idziemy. Chodź do Koko. Gdzie jest Koko? Już nie pamiętasz, kto był twoim bratem?
Nie no, do Koko nie idziemy. Do jej brata.
Koko.
Ale znaleźliśmy, znaczy znaleźliśmy.
Koko jest po drodze. Chodź, idziemy, chodź.
Poznaliśmy <clears throat> panią z pieskiem i ta pani miała pieska o imieniu Koko, ale piękne chmury. Muszę sobie to nagrać. Piękne. Oj, o teraz. To cieszymy oko, sobie ponagrywam, nie? Coś sobie dla siebie nagrywam, nie? Chcę sobie to zaglądać. Jak się znowu wyprowadzę, <laughs> to mi się potem fajnie zagląda na takie rzeczy. <clears throat> Dobra, tu wszystko wzięłam. Wypadałoby wziąć jakiś swetr. Bo trochę może być chłodno. Chociaż ostatnio, wczoraj było bardzo ciepło, 22 stopnie. Ja mam wrażenie, że to, co mi zegarek... Poczekaj chwileczkę, Przemek, już idę, tylko swetr. To, co mi zegarek pokazuje, to jest tak około 3 stopni mniej niż to, co pokazują tu termometry na aptekach zazwyczaj są, nie? Więc myślę sobie, że zegarek pokazuje rzeczywiście Santa Cruz de Tenerife, ale... Aha, okulary. Ale gdzieś tam wyżej, gdzie jest po prostu chłodniej. A tu my jesteśmy praktycznie przy samym oceanie, bardzo blisko. To jest fajnie ciepło. No, pojedzony dzisiaj była tofucznica. Sałatka. Uff. W sumie niepotrzebnie się ubrałam, ale dobra. Troszeczkę wzięłam na wynos, mam w plecaku. No idziemy zapewne na kawkę z ziomeczkami. Wczoraj był dzień nagrywek. Dzisiaj środa, dzień analiz. Online i offline. Gdzie mój telefon? Tu. Telefon.
No tak, to w końcu dowiemy się, jakie było twoje spanie, bo już 16 razy pytałem, 14 razy nazywałaś was, bo nie słyszałaś.
Chcesz wiedzieć, jakie miałam spanie? No to już ci mówię, Przemku, jeżeli to jest takie dla ciebie ważne, to już w tym momencie odpalam. Miałam 66 spania. Ale miałam deep godzina 11, a wczoraj miałam 14 deepu, więc i tak się czuję się, przepraszam, o wiele lepiej, gdzie się to gasi, niż wczoraj. Ej, czekaj na mnie, nie? Klucze zostawiłeś jak coś.
Z 60 nie gadamy, z 60 nie gadamy.
Przemek, ty chyba nie wiesz, co to słowo znaczy. <laughs> Popatrzcie, poszedł se. Nie no, zaraz, zaraz go dogonię. O Jezus, sklepie. Nie ma to jak łyżka. Jak mega... Gdzie tutaj się gasi? Czekaj no. Teraz zgasiłam. Co ty to z tym stołem zrobiłeś, Przemku? No dobra. Na razie tu nic nie widać, żeby ruszyło.
Jak kiedyś, nie? Tak mocno zgrubłam, bardzo. Teraz też już jestem zgrubnięta, ale jak tak kiedyś mocno, serio zgrubłam, to ważyłam z 85 kg, nie? W pewnym momencie to się nie umiałam schylić, butów ubrać. I teraz odczuwam taką dziką satysfakcję, że bez problemu mogę buty ubrać, nie?
Ważyłeś 85 kg?
No.
W którym życiu?
Tak, pokażę ci nawet w którym kursie. 84 jakoś tak, 85 w porywach.
Jak to skończyłeś?
No właśnie ci powiedziałam, nie miałam butów ubrać. Nie pamiętam już, no źle się czułam, bo mięso jeszcze wtedy jadłam.
Powiedziałaś w
Strasznie byłam.
Teraz ile ważysz? Buenos dias, ¿qué tal?
Buenos dias. 20 kg mniej. Prawie.
Ja nie widzę różnicy.
Nie, no niecałe z 18. <clears throat> Zależy jaki dzień, nie? Ty nie widzisz różnicy, ale jak to pięknie to widać w kursach, nie? W ogóle cały mój życiowy progres wizualno-aparycyjny pięknie widać w kursach. Jak są osoby, które kupują na przykład dostęp do całej platformy, do wszystkich przeszło chyba 40 kursów, to <laughs> jakby to powiedzieć, mają przekrój tego, jak wyglądałam. Kiedyś miałam w ogóle krótsze włosy, dużo blond i od pierwszych kursów serio widać i też progres w jakości nagrań oczywiście, w jakości wystroju. I co tu się tak lepi, nie? Co się właśnie Chodź, bo jej się szłapki będą...
Tylko nie chcę iść po to.
No, bo się szłapki jej pewnie No. I tak w poprzednim odcinku Przemek mówił, że jesteśmy mechanikami, lubimy wszystko ulepszać, no to ja to samo w kursach oczywiście musiałam zastosować. No. Wącha pół godziny. Chłop się na nią zagląda. Ta wącha. Kulka, chodź! Taka niezdecydowana. Kucać, nie kucać. Księżniczka. Będzie kucane. O nie, dobra. To tak konkret kucane. Proszę, Przemysławie, ja ci potrzymam kulkę. Proszę, grzeczny Przemek zbierający no, to co kulka zostawiła. I kulka jest też grzeczny piesek, bo blisko kosza na śmieci. Na szczęście. Robi to, co ma robić, sobie takie miejsce obrała. No i super. Czekaj, zaraz wrócę do opowieści, tylko Przemkowi oddam kulkę. Już nie pamiętam, co mówiłam.
No i tak się dobraliśmy z Przemkiem, że i on jest mechanikiem, i ja jestem mechanikiem. I non stop byśmy udoskonalali wszystko. Tylko że ja miałam problem w tym 2016, 2015 zaczęliśmy, bo nikt nie nagrywał kursów online i ja nie miałam się na kim wzorować. Przemek się nie miał...
Jak nikt nie nagrywał, Edyta, co ty gadasz?
A znalazłeś? A znalazłeś?
No przecież była taka jedna dziewczyna, nie wiadomo skąd, z Australii chyba. Pamiętam jej te jeszcze tipsy takie wielgachne.
Tak?
No ta.
Nie pamiętam. No ale w Polsce nikt nie nagrywał.
W Polsce też była jakaś osoba, bo dwie chyba.
Co?
No, jak tak dobrze pamiętam, Małgorzata.
Kurs online?
No ta.
Czemu ja nic o tym nie wiem?
Czego nie wiesz? Jakbym ci pogadał, to byś powiedziała, że byś widziała.
Tak? No to mi pokaż. Ja nie pamiętam.
Nie pamiętam, jak się nazywa, jak ci Paweł zrobi research, to ci pokażę. A skąd ja miałem wiedzieć, jak ktoś nagrywa, Edyta? Ja wiedziałem, że ktoś nagrywa, wiedziałem, że jest kijowa jakość, wiedziałem, że jest nieprzekazywana, dlatego była taka decyzja.
No ja też nie wiedziałam, jak się kursy nagrywa. Tu kogoś szukasz teraz na YouTubie?
Ale nie chce mi się teraz. Chodź, kurde.
No to teraz no nie ma sensu teraz, bo jest głośno, auta jeżdżą, ludzie łażą. <laughs> Ja znowu nie pamiętam.
To, że ty nie znalazłaś, to, że ty nie widziałaś, nie oznacza, że nie istniały, Edyta.
Ej, biewer, biewer. No dobra, no ja nie znalazłam. Ojej, jak się przestraszył, jaki słodyczek. Też biewer chyba jest. Nie? Albo bardzo podobny do biewera. Nie, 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 uszy ma inne. To będzie coś podobnego. Uszy są totalnie klapnięte. Jaki słodyczek. Pisał.
93.
Patrzycie na 93. A jaki miałeś rekord życiowy?
Nie wiem, 95 chyba. Musiałbym zobaczyć, weryfikować, ale chyba 95. Ale to było nie tak, że za jednym razem, za jednym zamachem, tylko potem siesta w ciągu dnia.
O, wczoraj miałeś siestę jeszcze po prostu.
Nie. Mówimy o rekordzie.
Aha, kiedyś, rekordzie. Dobra, dobra, dobra. Siestą dobiłeś.
Tak.
Bo czasami jest siesta, czyli drzemka. Czasami jest tak, że na przykład robisz sobie drzemkę i uśniesz rzeczywiście. Tak, że fajnie ci się śpi. To ci zaliczy do spania jako drzemka, nap. I Oura Ring teraz mówimy cały czas. I po prostu ci się dobijają punkty, bo odpocząłeś, nie? No to się liczy, odpocząłeś. Organizm odpoczął. Och. Ej, wiesz, że to jest paznokieć na tipsie?
Fajnie wygląda. Bez przyglądania się wygląda fajnie.
Na tipsie, nie? Tylko bałam się, że sobie skleję opuszkę, dlatego nie dopchnęłam i wygląda jak wyskocznia, bo jeszcze w dodatku nie wyglądałoby to tak źle, ale ja sobie chciałam zrobić migdała, bo nie znoszę chodzić w kwadratach, więc tak podcięłam te krawędzie dolne z tipsa kwadrat. Ja se owal zrobiłam, nie? Edyta mega mózg, ale nie wytrzymałabym w kwadracie.
Już czasami idę na ustępstwa i chodzę w tych kwadratach i robię sobie te kwadraty na odcinkach, ale też nie mogę za dużo na to pozwolić. W każdym razie, ojej, o widzisz? W każdym razie zrobiłam sobie paznokieć na tipsie i czuję, że na serio mega siedzi, ale zrobiłam to na takim mega nowoczesnym... Czekaj, ja się nie umiem skupić, zjem sobie tylko tabletkę i już wracam do Was. Mogłam sobie pauzę też w nagrywaniu, wiem o tym, ale trudno, no życie, no macie takim ciągiem, nie? Więc tak, zrobiłam nowym sposobem. Klejom, kochani, mówimy nie. Na bazie. Zobaczycie, na bazie, no. I siedzi tak. <clears throat> Więc jak nie chcesz się babrać w szablony takie papierowe, dual formy, tak jak mi na przykład ci nie wychodzą, nie ogarniasz tego, to przyklej sobie tipsa.
Ej, ej, patrz.
I tam też w odcinku pokazałam, nie wiem czy to Krystek, bo odcinek nagrywałam godzina 40, godzina 30 może, z czego wy dostaniecie z kilkanaście minut, może z 20 max. Więc tam też pokazywałam, jak dociąć takiego tipsa. Więc to tipsy też tak jak szablony trzeba podocinać, bo to nie jest tak, że wszyscy jesteśmy identyczni. O kurde, ale... I wszystko na wszystkich pasuje. Trzeba podocinać, zwłaszcza, że ja robię...
Wyciek.
<laughs> Właśnie. <laughs> Zwłaszcza, że robiłam rekonstrukcję na tipsie, nie? No to już w ogóle. No trochę nie... Znaczy ja to testowałam, nie? I robiłam to pierwszy raz na odcinku, żeby wiecie, było śmiesznie, jak mi coś nie wyjdzie. To i tak mi mało nie wyszło. Ja lubię, jak tam potem ludzie w komentarzach cisną mnie. Nieważne. <laughs> Mogłam bardziej w dół docisnąć ten tips i by nie był taką wyskocznią, nie? Więc da się i rekonstrukcję zrobić na tipsie, tylko trzeba wiedzieć jak.
Kiedy to opakujesz w formie kursu małego?
Ej, możemy zrobić przedłużenie na tipsie. O kurde, no to super.
Co potem?
I manikir za pomocą sposobu z Mani BKT, że ani frezarki, ani żadnego metalowego narzędzia nie trzeba będzie.
Co potem nie powiesz tak jak Weronika? Nikt mi nie płaci.
Jaka Weronika? Czerwone masz. Czerwone masz. Teraz masz zielone. Nikt mi nie płaci?
W sensie, że ona opowiadała, że mieszka, no ona mieszka w Chinach, nie wiem, czy ją znacie, pewnie kojarzycie. Jej ostatni filmik, który nagrała, to jest o pieniądzach, o zarobkach influencera. I ona powiedziała, że ona w okresie, kiedy był COVID, była jakby korespondentem dla wielu mediów.
Czerwone mamy. Zamknięta była, nie? Tam.
Wiele mediów z mediów w sensie przekazu informacji, czy to gazety, czy to jakieś portale informacyjne, zajmowały z jej rolek na przykład na Twitterze albo z jakichś wyrywków informacji.
Zielone mamy panoczku.
Jej informacje przekazywała, robiły z tego story całe.
A nic jej, a oznaczali ją chociaż?
Nie wiem, nie wspominała, bo nie usłyszałem, ale nie dostała z tego zero hajsu. No i tu jest tylko tak.
A ona odwalała robotę? A te media się z nią nie kontaktowały, żeby jakoś...
No tak, więc to jest tylko kwestia tego, czy jak mam ogarnięte, albo na ile mam wielkie jaja, żeby się upomnieć o swoje, czyli albo mam zaplanowany swój sposób, bo ona tam mówiła o modelu biznesowym, więc już tam coś wiedziała na ten temat, więc ten jej model biznesowy nie był oparty o tym, żeby mieć też tajne informacje dla mediów, albo ekskluzywne informacje, które może im sprzedać, albo im tego nie zaproponowała, albo nie miała, albo nie wiedziała, że może.
A ona wszystko, tak? Tak jakby... Albo nie wiedziała, że może.
Więc ja tu też Edytę podgryzam czasami, kiedy to w końcu zrobi, ale Edyta jak to Edyta, kiedyś.
No. Ale to z tego serio by szło fajny kurs nagrać, bo to jest super metoda. Ja bym osobiście bym nie zamieniła szablonów, bo lubię szablony na tipsy. Ale kurde, lewą rękę sobie zrobić, jak się nie chce szablonów podkładać, albo nie chce się, wiecie, przyklejając tipsa, pomijasz tak jakby dwa etapy, nie?
Pomyśl sobie tylko jedną jeszcze rzecz.
Podkładanie szablonów i robienie szkieletu. Co?
Pomyśl sobie tylko jeszcze jedną rzecz. Pomyśl sobie, że twoim klientem jest Iris.
Iris, o matko, ale bym jej życie odmieniła.
Iris. Ale czekaj z perspektywy spokojnie.
Chodź, Przemek, bo ci...
Że twoim klientem jest Iris, czyli kobieta zapracowana, która ma małą swoją pasję, chce mieć piękne paznokcie w pracy, nie ma czasu iść do stylistki i lubi się przy nich dłubać.
No. I lubi sobie przy nich dłubać. No.
I ona dziennie robi jednego paznokcia, może nie dziennie, ale co kilka dni robi jednego paznokcia.
Sobie trenuje, no.
Taki kurs wystarczy.
Bo to długo robi, no. Kurde, jej by tipsy mega pomogły.
Ludzie potrzebują jak najmniej informacji, żeby zrobić jak najpiękniejszego paznokcia i tyle.
Jak ja zobaczyłam, jak ona tę dual formę zrobiła, to powiem wam, było to estetyczne, bo jej dałam w prezencie, nie? Różne tam gadżety.
Czekaj.
Było to estetyczne, jednak przykleiła sobie dual formę taką samą jak jej płytka naturalna.
Chodź.
A co za tym idzie, co się dowiedziałam? Polecam wam kurs Górne Formy od Natalii Sielawy, na Kulo jest dostępny. Jak coś, co się dowiedziałam, trzeba wybrać, no właśnie, to jest w kursie. Nie można takiego samego rozmiaru, <laughs> tylko trzeba inny wziąć. No więc wystarczyło to zmienić i już by zupełnie inaczej ten paznokieć wyglądał. Nie wyglądałby jak taka rurka przyklejona zbyt cienka do jej palca.
Ale ogólnie spoko se poradziła, bo nawet dwa kolory zrobiła tego akrylożelu przy skórkach beżowy, na czubku tam walnęła jakiś brokatowy i też dałam złoty. Nie?
Jeszcze mi chodzi jedno pytanie po głowie odnośnie snu, Edyta.
No gadaj.
Domyślam się, że nie zamierzasz przestać ignorować informacji z Oura Ring.
Przemek stosuje technikę.
<laughs>
Nie, Przemku, nie zamierzam ignorować. No po prostu wczoraj nie umiałam zasnąć, bo chciałam bardzo mocno, chciałam zmontować vloga, żeby wleciał jeszcze wczoraj. Ale vlog był taki długi, że zanim się wyeksportował, to mówię, nie no, idę spać, nie? I potem myślałam o tym, co ja zrobię na obiad, czy ja coś zrobię na obiad. Potem mi tak myśli błądziły. Nie umiałam usnąć, przez to mam taki słaby wynik dzisiaj. Nie poszłam jakoś późno spać.
O której poszło? Pokaż na Oura Ringu, o której poszłeś spać.
Nie, zaliczyło mi koło, że poszłam, że czekaj, że koło 0,44 czy jakoś tak, czy tam 0,50, ale nie, ja wcześniej szłam. Jeszcze chyba z 3 razy sikać szłam, zanim usnęłam. Kilka razy.
93.
No bo Przemek poszedł spać strategicznie. Pograł se. Pograł se, poszedł spać przed 10:00, puścił se książkę.
Strategicznie.
Oura Ring mi pokazuje, a i ktoś znowu z sąsiadów walił, nie? Ja nie wiem, co oni robią w tej nocy.
Mi to nie przeszkadzało, ja sobie spałem.
No bo tyś usnął, a ja... Mi to trafiło w tym momencie, kiedy ja zasypiałam. No, tu mi dziwnie pokazuje, bo mam 0,53. A ja szłam do łóżka na pewno przed północą. Po 11, dobra, ale na pewno przed północą poszłam do łóżka, Przemek.
Ja się przebudziłem, to ciebie jeszcze nie było. Czekaj, zobaczę.
Gdzie? O której?
Zaraz zobaczę, który się przebudziłem.
A nie poszłam sikać?
Przebudziłem się przed 0 godziną, to ciebie jeszcze nie było. Gdzieś tam 23:40 się jeszcze nie było.
A nie poszłam sikać albo coś?
Nie wiem, mogło tak być, ale mnie jeszcze nie było.
No właśnie, mówię ci, że jak ja poszłam do łóżka, to ja chyba ze 3 razy szłam sikać. A kulka już była?
Nie wiem, nie zwróciłem uwagi.
No właśnie.
Kacpur.
Poza tym ja się tak położyłam, żeby cię nie budzić.
Kacpur.
A gdzie? Popatrzyłeś na moją stronę łóżka, czy ja tam jestem w ogóle? No może poszłam do ubikacji faktycznie. A ja słyszałam, że ty się wiercisz, no. Może akurat wtedy, co ja siedziałam na wiecie gdzie. No nieważne. Ciśniemy.
Czyli jeszcze jak była ta twoja odpowiedź, przestajesz ignorować, tak?
No, muszę po prostu zrobić tak. Dzisiaj już będę montowała... Czerwony Przemek. Dzisiaj już będę montowała na komputerze, więc może to szybciej pójdzie.
Dziękuję, że mnie tak dbasz. Jest to nad wyraz dbanie.
No.
Dobrze.
Bo ja mam cię, Edyta, auto jedzie.
<laughs> Nie no, bo widzę, że się nie zatrzymujesz, to mi się od razu odpala, żeby...
Edyta, ale gdzie to jest? Jest jakaś linia do zatrzymania się?
Linia do zatrzymania się konkretnej nie ma.
Ziomku, mam 32 lata, więc wiem, jak się chodzi po tym świecie.
No ale czasem jesteś zamyślony, ja tam cię znam. Nie od dziś i nie od wczoraj. Ej, jak zawsze właśnie. <laughs>
Czekaj, zamyślony, kto miał więcej wypadków zdrowotnych?
Ale ja nie byłam zamyślona, ja po prostu... No nie było z tego. No ty!
Jakie ja? A z czym?
To ile masz blizn?
Z jakich blizn?
No tu ze szkłem coś.
Jedna.
Więcej, tyś miał więcej, jak nic. Ja miałam tylko raz nogę, po prostu źle stanęłam.
Nadgarstek, noga.
Nadgarstek? Wierutne kłamstwo.
Palce przecięte, tu blizna.
Byłam młoda.
<laughs>
Innym człowiekiem byłam. Ale do dzisiaj mam taką sympatyczną bliznę pomiędzy palcami, nie? To nie ta. Takiego zygzaczka tu mam pomiędzy palcami sympatycznego. A w ogóle mi tego szyć nie chcieli. Bo mi się to zasklepiło i tylko była taka kreska pomiędzy tymi błonkami tutaj, nie? Macie taką błonkę. Jak to przekroicie? Jak to zabrzmiało, nie? Jak to sobie przetniecie? Dobra, co mam będę gadać? Wystarczyło, że to po prostu rozszerzyłam palce, ona to zobaczyła, ta lekarka, i już powiedziała, że będzie jednak szyć, nie? Oj, mruga nam zielone.
Czekaj. Czekaj. Dobra, idzie.
Idziemy na kawę, wołaj ziomków.
Edyta, czytałeś Messengera może z rana?
Nie. Czytałam tylko, że ty piszesz dzień dobry i nic więcej.
I oplułaś tego Messengera.
I się chwalisz. I się chwalisz. A co ci będzie mówić dzień dobry, jak już od godziny rozmawiamy ze sobą?
I oplułaś tę wiadomość.
Ej, <clears throat> za dużo gadam. Wczoraj cały dzień gadałam, odcinki nagrywałam. I dzisiaj znowu tu.
Muszę wziąć chusteczkę, nie?
Nie oplułam. Po prostu nie będę ci dzień dobry mówić przecież w Messengerze.
Gdzie jest kosz?
O, piesek tam jakiś na kółku. Chciałam wam coś pokazać, ale zielone mamy, Przemek.
Chodź, idziemy,
O, oj, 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 jaki słodyczek. Się chciał bawić z kulką. A tutaj trzeba iść. Szkoda, że w przeciwną stronę wyszłyśmy. Pokaż. Jezus, ale by mi teraz telefon spadł. Pokaż, co tam napisałeś na tym Messengerze. Aha, tu Hania wysłała piękny wschód słońca. O Boże, kochany, cudowny. Widziałeś, jaki oni mają wschód słońca, Przemek?
Pewnie takiego, którego my nie mamy.
Popatrz. No bo myśmy taki mieli, jak żeśmy na Fuercie mieszkali. <laughs> Ale... O, widzę, że coś napisałeś, ale to było napisane, jak ja już pewnie się zbierałam. No właśnie, ja nieprzeczytane wiadomości. No to nie przeczytałam, bo się zbierałam.
No oplułaś, no.
Nie, bo się zbierałam. Dopiero teraz odczytałam.
Już pościerałem, spokojnie.
8:50. Dobra, 8:50. Ej, kurde, 13%. Co mi tak bateria szybko zjeżdża? Jaki dalmatyńczyk piękny. No piękny. I jak się cieszy. <laughs> Jaki śliczny on był. Ale taki przyjazny, bo nie wszystkie psy są przyjazne, wiecie, nie? Dobra, dosyć gadania, bo <clears throat> gardło mi boli.
Co się?
Gardło mam zmęczone, czuję takie... No, czuję takie...
A to tak jak się czujesz? Dzisiaj cię już pewnie zamkniemy, ale nie wziąłem kluczy do samochodu. Nie mam samochodu. No gdzie ty się to nie wolno?
Co mnie dzisiaj zamkniecie?
No... Te płyty zrobię do końca.
A co potrzebujesz auto?
Mam nadzieję.
Ja przed chwilą powiedziałam, że jestem zmęczona, już nie chcę gadać. Tymczasem Przemek.
Ale ty to mówisz do vloga czy do mnie?
Nie chcę mi się już gadać. Ogólnie.
To wyłącz Edyta, co tu masz za problem?
Ale ja nie muszę tego wyłączać. No to mów, ty mów.
Nie mówię. Nie, bo ja się nie chcę gadać, to ja nie będę mówił.
Nie, no ty mów, a ja będę słuchać.
No Edyta, no przestań.
Nie, no ty mów, a ja będę słuchać. Tak się możemy umówić.
Nie wyduszaj z siebie słów, bo krzywdzisz się. <laughs>
No mów, Przemek. Rób mi content.
No i tak to by się skończyło.
Uważaj, Przemek, bo ten jest taki zły ten piesek tam.
Nie chciało ci się mówić, a teraz chcesz ostrzegać, tak?
Bo nie patrzyłeś. To było silniejsze ode mnie.
Muszę to zrobić to, co robisz ty. Za każdym razem, kiedy będziesz wchodziła z kulką na każdych światłach. Edyta czerwona, Edyta uważaj na psa, Edyta uważaj, jedzie auto, Edyta uważaj...
Możesz. Aż ci się nie znudzi. Bo sprawiasz wrażenie takiego lekko ducha, który tak za bardzo nie uważa. Ale to jest moje wrażenie, no.
Ja z tym muszę żyć.
Ja też.
To już dwie osoby krzywdzisz, siebie i mnie.
<laughs> Nie, wystarczy, żebyś uważał na kulkę. I już nie będę musiała nic gadać, nie? Niepotrzebnie ubrałam bluzę, bo jest tak ciepło. Ile jest stopni? Już tutaj patrzę na moim zegarku, więc muszę dodać gdzieś 3. 18 stopni, czyli gdzieś około 21 będzie. Sprawdzałam wczoraj, bo było, że 19 stopni, a na aptece było 22. Więc trzeba tak mniej więcej te 3 stopnie dodać. Dobra, idę. Na razie. Przemek w końcu nic nie gada. <laughs> Kulka już wie, gdzie jest, ciągnie jak szalona.
Wie, gdzie jest, czyli wie, że jest zaraz przed restauracją, tfu, kafeterią, gdzie siedzą już pewnie ziomki, albo dopiero przyjdą. Albo jeszcze jest kolejna możliwość. Kulka wie, że tu jest Iris, która daje sera. <laughs>
Czekaj.
Gdzie są ziomki? Nie widzę. Dopiero przyjdą. A my sobie siądziemy dzisiaj inaczej niż zawsze. Całkiem pewnie z tyłu.
Buenos días.
Hola, ¿qué tal?
Hola.
Buenos días.
Bien, gracias. To jest właściciel zdrowego sklepu.
Chodź.
Zdrowego sklepu. Sklepu, gdzie są fajne takie ekologiczne rzeczy, zdrowe. Dużo wegańskich rzeczy jest też. Tutaj często też z rana jest. Kurwa, spokojnie. Piesek duży. Boże, estetyczny, sympatyczny, estetyczny. No, estetyczny też był. Co tam, Przemek?
Staram zachować ciszę, bo się gardło boli.
Ale ty nie musisz być cicho. Wystarczy, że się możesz do mnie mówić, tylko się nie pytaj o nic. <laughs>
<laughs>
Kulka, co ty to chcesz zrobić, koleżanko? Oj.
Chyba chcę zaliczyć drugi skok na stół dzisiaj.
Chyba pani chce zaliczyć drugi skok.
Nie. Jak nie? To nie moje.
No to chodź.
To chyba Edycie musiało się być.
No nie, ja miałem taki luz po prostu.
O, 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 o! Hop, hop.
Co to wyobraził się. <laughs> Buenos dias.
<laughs>
Ty chcesz kawę?
Kawę.
Quattro.
<laughs> Kulka, ty kończy słowy masz.
Jakby jakiś to już się odważył tak głośno zajechać.
Z <laughs> taką ostrożnością to. Dobra. Bóg zapłać, Hanno.
Donald pisze do mnie.